Witam Was już po raz kolejny w naszej Akademii Świadomości Ciała. Dzisiaj zajmiemy się Waszymi rękoma. W ten sposób, aby cała energia, kiedy pracujecie nimi, została w Waszym ciele. Jak pracować barkami, jak spiąć, a może rozluźnić brzuch do tego, żeby te ręce wyglądały po kubańsku. Tak, żeby była w nich moc, żeby było mięsiście, żeby było fajnie, przede wszystkim, żeby była fajna energia i jak skorzystać z niej, to już za chwilkę się dowiecie, więc zapraszam do kolejnego odcinka. Rozpoczynamy dzisiaj nasz odcinek od bardzo prostego i bardzo przyjemnego ćwiczenia. Chciałbym, abyś na samym początku, żeby zrozumieć całą ideologię i całą formę fizyki ciała, wziął sobie bardzo głęboki oddech z jednoczesnym podniesieniem rąk do góry i po prostu opuszczeniem. Spróbuj sobie to zrobić. Weź oddech jak najgłębiej. Hop. Oddycham i wydycham powietrze. Na razie nie przejmuj się rękoma, po prostu zrób to w pełni, szeroko i otwórz. Można powiedzieć, że w tym momencie podnieśliśmy ręce do góry. Ale jakie to ma zastosowanie, jeżeli chodzi o tańczenie salsy, w szczególności salsy kubańskiej? Otóż składają się na to dwie tak naprawdę techniki. Kontrola łokci i kontrola barków. Co to znaczy? W pierwszym momencie chciałbym, abyś wcisnął barki maksymalnie w dół, ale w ten sposób, że gdy je wciskasz, to nie wciskam je równolegle do ciała, ale lekko z tyłu. Przez co minimalnie pójdzie klatka do góry. Co jest równoznaczne z tym, że ciało zaczyna Ci robić ładną pozycję. Więc wciśnij maksymalnie do góry. I teraz chciałbym, żebyś zrobił jeden prosty element. Wciskając barki w dół, jednocześnie podnoś ręce do linii równoległej do ziemi. I opuść również wciskając cały czas barki. I zrelaksuj. Pilnuj tego w tym ćwiczeniu, żeby barki cały czas wciskać, ale żeby ręce były w miarę zrelaksowane, swobodne. Tak? Nie mają być to flaki, ale rozciągnięte na zewnątrz z jednoczesnym wciśnięciem barków. Więc wciskam barki, mocno wciskam, wciskam i dalej wciskając opuszczam. Dzięki czemu już w pierwszym ćwiczeniu nasza energia została tutaj. Tak, w momencie, gdy wciskam barki, kumuluje się energia w moim ciele, natomiast ręce pozostają swobodne. To, czego nie powinniśmy zrobić w tym ćwiczeniu, to napinać rąk, bo wtedy moje ciało przestaje mieć dynamikę. Więc napinam ciało, ręce zostawiam swobodne i dociskając barki wyciągam ręce do góry i opuszczam je w dół. I znowu wciskam barki mocno, I schodzę. W kolejnym ćwiczeniu chciałbym, abyś zwrócił uwagę, bądź zwróciła uwagę na łokcie. Łokcie w tym ćwiczeniu powinny być skierowane cały czas za siebie. W moim przypadku w kierunku okna. Więc gdy podnoszę barki, staram się, aby w żadnej pozycji nie obróciły się w dół, tylko były skierowane do góry. I trzymając tą pozycję, postaraj się teraz podnieść je troszkę wyżej, pamiętając o tym, że cały czas barki są wciśnięte w dół. Spróbuj wykonać. Więc wciskam mocno, jednocześnie podnoszę ręce, wciskam, wciskam, teraz dociskam mocniej. W tej pozycji mam możliwość, że barki wchodzą troszeczkę głębiej w plecy i minimalnie więcej klatka się podnosi do góry, co daje mi już pewniejszą pozycję. I opuszczając to samo, cała energia kumuluje się na barkach. Jeszcze raz. Wciskamy barki, podnoszę ręce do góry. Mocno, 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 trzymając cały czas punkt. Staraj się nie za wysoko podnosić, ponieważ tutaj już mamy skłonność do oszukiwania. Maksymalnie do tego punktu. Więc gdy masz ten punkt, wciskaj te barki mocno w plecy, klatka sama wyjdzie do góry i opuszczaj, również wciskając barki. Kolejnym elementem, który sobie teraz zrobimy, to z prostych rąk przełożymy nasze ustawienie do łokci ugiętych. I co się dzieje? Technika tutaj zostaje dokładnie taka sama. Wciskamy barki lekko w plecy, wyciągamy klatkę do góry, automatycznie ona się wyciąga, natomiast o tym mówię, żebyś poczuł tą reakcję. Okay? I w tym momencie na ugiętych łokciach staraj się wyciągnąć w ten sposób ręce do góry, aby łokcie cały czas były na zewnątrz, ale ręce były ugięte. I podnoś, dopóki Ci ciało pozwoli. Dla niektórych to już będzie ten element, inni będą w stanie podnieść tutaj, inni będą jeszcze wyżej. Cały czas pilnując tego ustawienia. I opuszczaj swobodnie, tak żeby znowu wciskać barki. I ponownie wciskam w plecy, łokcie cały czas są na zewnątrz do okna, cały czas ręce ugięte, swobodne, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. To, co można zauważyć, to to, że w tej pozycji palce są w kierunku, w tym wypadku kamery, tak? Czyli do przodu, nie są do góry, nie są obrócone, są po prostu ułożone naturalnie, tak jak mi staw pokazuje, tak? I opuszczam, również wciskając barki swobodnie. Okay? To ćwiczenie pozwala Ci zachować energię w ciele i z czasem pozwoli Ci rozluźnić tą energię tutaj.
Wykonując ćwiczenie i dochodząc do pewnego etapu, staraj się używać dużo energii. W tańcu oczywiście potem to wszystko się rozluźni bardzo swobodnie. Tak? Natomiast żeby uzyskać ładny ruch zrelaksowany, zaangażuj tą partię ciała do tego, żeby poustawiać łapki. Jeszcze raz. Wyciągamy do góry, ugięte, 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 wciskam, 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 wyciągam i opuszczam. Kolejnym bardzo ważnym elementem jest to, aby łokieć w momencie, kiedy podchodzi do góry, nie wychodził za ciało. Czyli żebym nie ściągał barków, bo wtedy zamykam plecy. A plecy powinny być rozciągnięte. Dlatego jeżeli mam łokcie lekko przed ciałem i ręce również, tak żebym kątem oka je widział, jestem w stanie cisnąć i skontrolować moje plecy. One wtedy uzyskują największe napięcie. Łokcie mam cały czas do tyłu, a barki wciśnięte. Nie tutaj, bo tutaj już jest pozycja zaciśnięta i te łopatki zaczynają się ściągać, przez co energia jest dużo mniejsza i to nie będzie ładnie wyglądać. Więc mam ręce opuszczone, wyciągam do góry, wyciągam, wciskam, klatka delikatnie sama wychodzi do góry, pilnuję łokci, wyciągam na tyle, na ile mi ciało pozwala, cały czas mam wciśnięte barki i opuszczam to samo. Cała energia zostaje w barkach. Aha. Wykonuj to ćwiczenie tak długo, aż będą powoli odpuszczać napięcia w plecach. Jeżeli będziesz pilnował tego, żeby łokcie były przed ciałem i żebyś kątem oka widział ręce, to w tym momencie plecy wbrew pozorom będą się nam rozciągać pięknie, a barki wciśnięte będą dawać nam dynamikę. Więc pilnuj tego, tych dwóch elementów. Wciśnięte barki, łokcie na zewnątrz, no i ten trzeci dodatkowy, tym, że ręce muszą być przed tobą, nie za tobą. Czyli nie zaciskamy do środka, tylko w dół wbijamy tak, żeby ta energia została w naszym ciele. Życzę udanego ćwiczenia. Pamiętaj o tym, że to ćwiczenie, które przed chwilą dla Ciebie zrobiłem, to jest tylko technika. W następnym odcinku albo w jeszcze kolejnym pokażę Ci, jak skorzystać z tego, jeżeli już te napięcia tutaj puszczą. Natomiast staraj się to ćwiczyć tak intensywnie, żebyś faktycznie czuł, że te plecy bolą, że one się rozciągają, a jednocześnie napięcia puszczają. Wtedy zrozumiesz to, że jest to bardzo ważna technika. I jeżeli będą kolejne odcinki, które pokażą Ci, jak to wykorzystać w tańcu, zrozumiesz to dużo szybciej i dużo łatwiej. Także zaangażuj się w to ćwiczenie i poczuj w końcu swoje ciało. Zapraszam i do zobaczenia do następnego odcinka.